Cześć, a dziś przychodzę do Was z haulem ubraniowym. Dawno takiego filmiku na kanale nie było, a to dlatego, że nie było takiego momentu, żebym poszła na zakupy i za jednym razem kupiła kilka ubrań. Wszystko, co za chwilę zobaczycie, to są ubrania kupione od stycznia, tak naprawdę do teraz, do maja. Nie będzie też tutaj ubrań z H and M-u, ponieważ nagram Wam osobny filmik i tam Wam wszystko pokażę, co kupiłam właśnie w H and M-ie. Tu będzie New Yorker, Stradivarius, Zara, Bershka i Reserved. Tak więc, no co, przechodzę do pokazywania i pierwszą rzeczą, którą kupiłam jeszcze chyba w styczniu albo w lutym, właśnie nie pamiętam, jest bluza z New Yorkera. Wy te bluzy na pewno już nieraz widziałyście u mnie w filmikach. E, dziewczyny, które mnie śledzą na Instagramie, to też widziały pewnie outfity z tą bluzą, ponieważ ja ją bardzo często noszę. Ja mam dwie takie bluzy, bordo i czarną, ale stwierdziłam, że z racji tego, że idzie wiosna, znaczy mam nadzieję, że idzie, to potrzebuję czegoś jaśniejszego i właśnie postawiłam na taką miętę. Na miętę, której nigdy nie lubiłam, nigdy nie nosiłam, ale jak ją tak, wiecie co, założyłam w tej przymierzalni, tak sobie pomyślałam, kurczę, ona tak bardzo rozświetla twarz i jest taka bardzo wiosenna, ten kolor jest taki bardzo wiosenny. Wzięłam i następnego dnia już ją założyłam i słuchajcie, teraz cały czas noszę, piorę, noszę, piorę. E, gatunkowo one są naprawdę świetne. Materiał jest milutki, nic się z nim nie dzieje po praniu. Kolorów jest bardzo dużo, od beżu do czarnego, róże, bordo, khaki, no najróżniejsze. I cena tych bluz to czterdzieści cztery złote. Uważam, że naprawdę się opłaca. Ona jest bardzo dobra jakościowo, więc jeżeli szukacie bluzy, to polecam Wam właśnie te. Teraz wezmę sobie wieszak, ponieważ chcę Wam pokazać koszulę z Bershki. To jest koszula w kratkę, która jest trochę taka oversize'owa, ale ona jest krótka, ona sięga tak za biodra. Natomiast jest tutaj w tym miejscu troszeczkę taka szersza niż standardowa koszula. Ona nie jest dopasowana, ona nie jest taliowana, ona jest po prostu taka luźna, taka wisząca. Rękaw ma długi, natomiast ja pewnie sobie ten rękaw standardowo podwinę, bo ja nie przepadam za długimi rękawami. Co jest fajne w tej koszuli, to ten tył. Zobaczcie, ona ma tutaj takie guziki i to ją odróżnia od zwykłych takich standardowych koszul w kratę. Dodatkowo, e, materiał. Materiał jest bardzo przyjemny. Myślę, że na teraz, na wiosnę będzie fajny. To jest wiskoza z czymś tam połączona i troszeczkę się gniecie, ale wiecie co, jak kupujecie coś właśnie w takie wzory, czy w paski, czy w kratkę, to tego tak mocno nie widać, więc podejrzewam, że nie będę musiała jej na szczęście prasować po każdym założeniu. Może jakbyście się przyjrzeli, to byście zobaczyły, bo zobaczyli, że ona jest troszeczkę pognieciona, ale mówię, to trzeba się naprawdę bardzo przyjrzeć. I te koszule występują w różnych, y, kolorach, w różnych, y, wzorkach i kosztują czterdzieści dziewięć złotych.
Ja wzięłam sobie L-kę, dlatego że M-ka była dla mnie kusa. Jestem wysoka i niestety ta koszula była dla mnie bardzo taka... I rękawy były przykrótkie i sama w sobie tutaj była taka dziwnie krótka, więc stwierdziłam, że wezmę sobie L-kę, przynajmniej ona dobrze wygląda, dobrze leży i zawsze mogę ją sobie jakoś rozpiąć, wiecie, no albo pod szyję zapiąć, jak mi się podoba. I nawet ta L-ka ma dla mnie, słuchajcie, długi rękaw, tak więc jestem w szoku. Nigdy takiego ubrania z Bershki jeszcze nie miałam, żeby rękaw był dla mnie za długi, a jednak widzicie. Kolejną rzeczą jest bluzka z Reserved. Wygląda ona tak. To jest też właśnie taka bluzka do bioder. Mi się coś pozmieniało. Ja takich bluzek raczej nigdy nie kupowałam, a teraz ostatnio zobaczcie kolejne, zresztą też będą właśnie w takim fasonie. Zwykła niby czarna bluzka, taka bawełniana, bardzo przyjemnego materiału. To jest chyba, to jest w ogóle bawełna? Poczekajcie, bo zaraz się okaże, was oszukałam. Bo to, że wygląda jak bawełna, nie znaczy, że to jest bawełna. A, poczekajcie. Zaraz zobaczymy na metkach. Ym, nic tu nie jest napisane. O tu. A, wiskoza i elastan. No widzicie, jak to się można pomylić. W każdym razie jest bardzo przyjemna i byłaby normalna, gdyby nie rękawy. Słuchajcie, te rękawy są proste, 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 proste. I tutaj mają gumkę i zobaczcie, tak się rozszerzają. Taki styl trochę hipisowski, lata osiemdziesiąte. Wygląda cudownie, naprawdę jest rewelacyjna. Bardzo żałuję, że była jeszcze tylko w kolorze niebieskim, takim intensywnym, ponieważ tamten kolor mi totalnie nie pasował. Gdyby była w jakimś normalnym, biały, szary, na bank bym kupiła, ponieważ nie dość, że materiał jest ekstra, to po prostu ona wygląda po prostu bardzo fajnie. Ja wzięłam sobie rozmiar M. S K też by była dobra, natomiast ja wzięłam sobie M dlatego, że te rękawy jednak w tej M C sięgają mi dotąd i tak fajnie wygląda, jak one są takie za długie trochę. Tutaj jest cena siedemdziesiąt złotych, natomiast ja ją kupiłam w promocji i ona kosztowała czterdzieści dziewięć złotych. Z racji tego, że te rękawy tak mi się spodobały, postanowiłam kupić kolejną bluzkę z takimi rękawami, tym razem ze Stradivariusa. To jest taka beżowa bluzka, trochę taki ala sweterek można powiedzieć, ale dość cienki, naprawdę bardzo przyjemny jest ten materiał. I właśnie te rękawy, zobaczcie, są bardzo podobne. Troszeczkę może ten tutaj, to rozszerzenie jest mniejsze, tam jest dłuższe, o może tak. Natomiast też ekstra wygląda. Dodatkowo ma tutaj jeszcze na ramionach takie falbanki. I cała prezentuje się ekstra. Też nie jest za długa, sięga kawałek za biodra. Ja wzięłam rozmiar L, ponieważ ja w tych sklepach zawsze biorę L-ki, bo one są jednak idealne i na długość, jeśli chodzi o rękawy i o samą bluzkę. I pamiętam, że kupiłam ją na przecenie za czterdzieści pięć złotych. Oryginalna cena to było coś koło siedemdziesięciu, teraz nie wiem, sześćdziesiąt dziewięć albo siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Mam też dwie bluzki z Zary. Pierwszą bluzką jest taka zwykła czarna bluzka oversize'owa, znowu oversize'owa, w rozmiarze L, więc jest naprawdę ogromna. Ale postanowiłam po prostu wziąć coś naprawdę oversize'owe, oversize'owego, a nie tak, że wiecie, coś jest oversize'owa i biorę S-kę. Postanowiłam po prostu wziąć coś dużego, co będzie takie luźne, żeby gdzieś sobie wyjść. To jest fajne, z tej bluzki jest fajne to, że jest rękaw taki trzy czwarte, nawet troszeczkę dłuższy i on tak fajnie, ta bluzka ogólnie wygląda, jak się wsadzi spodnie czy, czy, czy coś. Taka puszczona luźno to nie wygląda dobrze, bo wygląda jak worek taki od kartofli. Natomiast co jest dziwnego w tej bluzce, to ten materiał. Ja szczerze mówiąc spodziewałam się troszeczkę grubszego materiału, a ta bluzka ma materiał taki typowo t-shirtowy. Bardzo cienki. Ja nawet jak go dotykam, to czuję, jak mi jest, słuchajcie, zimno. On jest zimny, ten materiał sam w sobie, zobaczcie. Średnio. Gdybym wiedziała, że to jest taki materiał, sama nie wiem, czy ja bym kupiła tą bluzkę, bo może na teraz, jak będzie bardzo ciepło na dworzu, tak sobie ją zarzucić, ok, ale jednak chyba bym, bym wolała, żeby ona była troszeczkę grubsza, w sensie z innego materiału, bo ten materiał to jest taki bardzo słaby się wydaje być. I ta bluzka kosztowała czterdzieści dziewięć złotych, nie wiem, czy wspominałam, mam w rozmiarze L. I drugą bluzką z Zary jest bluzka, którą wypatrzyłam u kogoś na Instagramie. To jest taki też ala sweterek, coś takiego jak to ze Stradivariusa, tylko nawet chyba jeszcze cieńsze troszeczkę. Z racji tego, że są paski, to nie prześwituje. Taka prosta bluzka. Jedynym takim elementem dodatkowym jest takie wiązanie tutaj na końcu. Przez to ten rękaw robi się taki bufiasty i znowu tutaj mamy takie ala lata osiemdziesiąte. Kolory były chyba cztery. Była jeszcze czarna, szara i różowa. Czarnej nie chciałam, natomiast różowa i szara odpadły ze względu na to, że troszeczkę prześwitywały. Ja jednak chcę taką bluzkę nosić do pracy, więc zdecydowanie, a poza tym ja lubię paski, więc zdecydowanie ta wygrała. Wzięłam sobie M-kę. Była S K i M K, natomiast S K była, słuchajcie, niewiele mniejsza od tej, natomiast była krótsza. I znowu pojawił się problem, ponieważ ja jestem wysoka i z tyłu zaczęła mi się ta bluzka tak podnosić. Ona bardzo nieładnie wyglądała i stwierdziłam, że wezmę sobie właśnie tą M-kę. Ona kosztowała czterdzieści dziewięć złotych. Już ostatnią rzeczą będzie coś, co pewnie każda z Was widziała, zna. To są spodnie z Bershki. Nigdy takich spodni nie miałam i stwierdziłam, że wezmę sobie dla odmiany od tych jeansów, ponieważ, e, ja nawet jak jest ciepło na dworzu, najczęściej nosiłam jeansy, a to wcale nie jest fajne, ani wygodne nosić jeansy, jak jest trzydzieści stopni, no bo wiecie, nie każdy może chodzić do pracy w krótkich spodenkach. Ja bym teoretycznie mogła, ale jakoś tak, wiecie jak to jest. Najszybciej jest to po prostu założyć jeansy i coś do tego. Dlatego stwierdziłam, że wezmę sobie takie spodnie. One są na gumce, tutaj mają z boku kieszenie. Nogawka zwężana do dołu i to jest taki mankiet. One mi sięgają tak, może trzy czwarte nie, też nie siedem ósmych, tak pomiędzy, ale fajne jest to, że słuchajcie, one do wszystkiego pasują. One pasują zarówno do białych Reeboków, jak i do eleganckich butów, do balerinek. Można je stylizować na milion sposobów.
Trochę się zastanawiałam nad tym kolorem. Nie chciałam kupować znowu czarnego. I troszkę się zastanawiałam, co ja ubiorę do takich spodni, ale wiecie, tak sobie pomyślałam, że nawet y, tak jak teraz jestem ubrana, czyli czarny top i do tego bluzka, bluzka katana jeansowa, myślę, że to też będzie fajnie wyglądało, więc stwierdziłam, że zostawię sobie te spodnie i, i zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy będę je nosiła, czy nie. E, ja wzięłam sobie w rozmiarze M i one kosztowały osiemdziesiąt dziewięć złotych. I to już jest wszystko, jeśli chodzi o ubrania. Pokażę Wam teraz torebkę. Dziewczyny, które oglądają moje vlogi, na pewno tą torebkę już widziały. To jest taki shopper z Reserved. Duża srebrno-złota. Ciężko ten kolor określić. W zależności jaka jest pogoda, czy jest zachmurzone niebo, czy jest słońce, to ten kolor wygląda inaczej. To jest trochę takie stare złoto, no naprawdę bardzo ciężko to określić. Fajne w tej torbie jest to, że ona ma zamek. Większość shopperów nie ma zamków i niestety ja nie czuję się pewnie mając torebkę bez żadnego zapięcia. Fakt, że są teraz te kosmetyczki w środku, więc naj, jakby najcenniejsze rzeczy możecie sobie tam schować i zabezpieczyć. Aczkolwiek jakoś tak wiecie co, ja jestem przyzwyczajona do takich toreb i chyba dlatego właśnie zdecydowałam się na, właśnie na ten model. E, torba jest bardzo duża, rączki też ma dość długie, więc jak założycie na kurtkę, to spokojnie zobaczcie, nic Wam nie spada, nie zjeżdża. I ta torba kosztowała w Reserved siedemdziesiąt dziewięć złotych. To jest jej normalna cena, była jeszcze srebrna, ale ja zdecydowanie jakoś bardziej wolałam, e, bardziej spodobał mi się po prostu ten kolor. I już ostatnimi dwiema rzeczami e, będą buty. Mówiłam Wam w jakimś vlogu, że będę kupowała sobie zaxy. Obejrzałam filmik Sylwii Guzowskiej i akurat ona pokaza- pokazywała tam te dwa modele, które mi się też spodobały. I mówiła, że jeden model kupujemy w swoim rozmiarze, drugi sugeruje wziąć rozmiar większy. I ja tak, słuchajcie, zrobiłam. I pierwszy, będę Wam pokazywała może po jednym bucie. Pierwszy model to jest ten model z serduszkami. Ja noszę czterdziestkę, wzięłam czterdzieści jeden czterdzieści dwa, ponieważ tam nie ma innego rozmiaru. Jest czterdziestka i potem czterdzieści jeden czterdzieści dwa. I one są idealne. Bardzo ładnie wyglądają, tylko muszę Wam powiedzieć, że ja nie do końca jestem przekonana, czy to jest mój styl, takie wielkie złote serce na bucie. Myślę, że jeżeli zdecyduję się na ten model, bo ja tak naprawdę jeszcze się nie zdecydowałam na, ani na te, ani na tamte, nie wiem, które mam zostawić, natomiast powiem Wam pokrótce o plusach i minusach tych butów. Zacznę od tego, czy one pachną, bo dużo osób się zastanawia. Tak, one pachną wanilią i to bardzo intensywnie, trochę inaczej niż melisy, ale też pachną. Dodatkowo mają bardzo wygodny ten środek, noga czuje się bardzo dobrze w tym bucie. Co do tego, czy noga będzie się pocić, właśnie ja się nad tym zastanawiam, ponieważ ten model akurat jest dość mocno zabudowany i zastanawiam się, czy w upał będzie się dobrze chodziło w takich butach. Na teraz jeszcze to może okej, ale czy jak będzie trzydzieści stopni na dworzu, to ja nie wiem, czy to będzie, e, czy, to, czy ten but będzie się sprawdzał. W każdym razie zastanawiam się, czy nie kupić sobie takich całych czarnych.
One są wygodne, mają też dość mo-, tą podeszwę taką twardą, więc wygodnie się chodzi. E, ale mówię, coś mi ten kolor tak nie wiem, czy do końca do mnie pasuje i nie wiem, czy nie kupię sobie czarnych, to wiecie, wtedy to serce tak się nie rzuca w oczy po prostu, ale same w sobie są naprawdę ładne i jeżeli będziecie chciały sobie zamówić, to faktycznie trzeba brać rozmiar większy. One kosztowały jakieś chyba sto trzydzieści dziewięć złotych. A drugi model to jest ten model z dziurką, zobaczcie. Yy, one są już z innej gumy robione, z bardziej, zobaczcie, giętkiej, przez co jedna z Was mi pisała, że właśnie stopa się męczy, jak się w nich chodzi i pewnie masz rację, dlatego że faktycznie ta podeszwa jest tak cieniutka, że tutaj, e, co innego chodzić po domu, co innego wyjść na dwór i na przykład stanąć na jakiś kamień, więc podejrzewam, że jeśli chodzi o komfort chodzenia, to może być tak, jak napisałaś mi. Natomiast ta guma jest przyjemniejsza, na pewno. Ona jest bardziej miękka, bardziej dopasowuje się do stopy i w tym bucie, słuchajcie, to ja się czuję, jak ja bym w ogóle buta nie miała na sobie. Naprawdę, one jest po prostu, one są rewelacyjne. Ja zamówiłam w rozmiarze czterdzieści, taki jaki noszę. E, wydają się być też bardziej jakby tak lepsze na upały, ponieważ pomyślałam sobie, że ta dziurka zawsze coś tam schłodzi trochę tą nogę i nie będzie się tak, wiecie, tak mi się wydaje, że nie będzie się tak po prostu dusiła w tym bucie. Ja nie do końca jestem przekonana, czy ta guma faktycznie, y, jest najlepszym rozwiązaniem na lato. Cały czas się nad tym zastanawiam, dlatego też nie wiem, który model mam wybrać. Tu mi ta złota kokardka nie przeszkadza, ponieważ ona jest jakaś taka inna, ona się tak, mam wrażenie, nie rzuca w oczy, jak założy się tego buta. To serce jest bardziej takie masywne. Te są droższe, nie wiem właśnie czemu, może dlatego, że są wygodniejsze troszeczkę, przynajmniej według mnie. I one już kosztują sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, tak więc, yy, ja kupiłam obie pary minus dwadzieścia procent, dlatego właśnie teraz się zastanawiam, co zrobić. Z jednej strony wolałabym te, ale z drugiej strony rozum mi podpowiada, że faktycznie z tą podeszwą może być problem, więc, y, póki co jeszcze nie wiem. Na pewno dam Wam znać w jakimś vlogu, y, które zostawiłam. I to już jest wszystko. Ja mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Wkrótce pojawi się też na kanale, nie wiem czy jako następny, czy jeszcze będzie vlog przed, y, przed kolejnym filmikiem właśnie z zakupami z Hemu. No zobaczymy. W każdym razie serdecznie Was zapraszam na kolejne filmiki i do zobaczenia. Hej!